Cześć, tutaj Pimpusiek F N. Tutaj macie mapkę, która będzie na Expa. Będę ją pokazywał. A ja bym chciał wam pokazać jakąś emotkę.
Tak widziałem. Nie wiem, co tam zbierało. Jakby taka woda się z góry leciała, to taki bąbel.
Widzicie? Jaką mam emoteczkę? Dobrze, to ja teraz sobie zagram to. Ja teraz sobie zobaczcie, jaką mam emoteczkę, jaki mam ziutek, moją emoteczkę. Zagrajmy tą mapkę i zobaczmy, o co tam chodzi, dobra? Film może się sam skończyć. Subskrybujcie mnie, dziękuję za dziewięć subskrypcji bardzo. Jutro będzie daily. Jeden dzień, jutro będzie daily, przepraszam was za dźwięki, które są.
No mówię, nic nie zdarza, czasem czuję, że mi bardziej jeszcze rozdrażnię. To ja umiem.
I proszę, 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 ech, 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 ech. Żeby to przestali. Midas, Midas, chłopie, wierzę, że w nogę uwierzyłem. Oh shit, every again. Dobra, mam tutaj telefon mój. X D. To zobaczcie, tutaj chodzi w tej mapce. Ty, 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 ty. To nie jest taki, o co tutaj chodzi. Ty, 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 ty. Robimy tutaj mamucika, okej. Rozpoczynamy tutaj z mamucikiem. Nie wiem, Calm Gift. Nie, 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 nie. Tu musi być coś tajnego. Wie. Wierzę, że tu będzie coś tajnego. Czekaj. Wiedziałem, że to jest coś tajnego. Enter to secret area. Wiedziałem, kochaneczki. Wie... Ludzie, ja to wiedziałem.
Jezu,
I tutaj ogólnie zdobędziecie sobie...
myślałem, że bym księżyc po prostu, nie?
E,
Półka jakaś.
czy to jest? Zdobędziecie sobie osiem tysięcy sześćset expa. Czy ja się... Ej!
A wyjdzie jej D N A, nie?
Czy wy to dostaniecie? Wy...
Na
Ojej, nie, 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 nie. Skoro już tak dostaniecie sobie osiem tysięcy, tam to sześćset expa, bierzecie sobie sztucer. Jeszcze tutaj czegoś poszukamy. Tu jest jakiś chyba guziczek. Zobaczmy. Nie. Y. I sobie teraz wchodzicie w deploya. Y, polujecie na ziomeczków ogólnie. Chyba zaraz zobaczymy, ile wam ziomeczki dadzą. Jakiś ziomeczek. Ile wam tutaj... Zio-, za ziomeczka dostajecie... I za ziomeczka dostajecie... Ziomeczki mają po jeden H P. Za ziomeczka dostajecie, dostajecie siedemset pięćdziesiąt H P.
Um, ja wbiję sobie szybciutko poziom. Ogólnie i tak po prostu szukacie tych ziomeczków, wiecie? To jest cała mi filozofia. Kilka ziomeczków sobie zabijecie i za nie dostajecie... O, nie, za niektóre ziomeczki dostajecie też trzysta. To jest też możliwe. Tutaj sobie wlecicie na tą willę. Może. To tutaj coś jeszcze możecie sobie chyba dostać. No nie, musi, musi, muszą być z tego dwa filmy. Z tego będą ogólnie... No tutaj też macie jeden H P ogólnie. Oni was chyba nie mogą zabić ogólnie, z tego co wiem. Widać, że mogą was zabić. A dostaniecie dużo nawet expa. Druga mapka też będzie. Yy, jeszcze macie Can Gift. I, i nic za to nie dostajecie, okej. A jak podejdziecie do tego special, brak przedmiotów w automacie. Okej. To rozumiem. Co za to?